Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, a dzisiaj ze mną jest Yoshelka.
Hejka!
Bo we dwójkę dmuchanie jest raźniejsze.
<laughs> Tak.
Tak. Słuchajcie, kilka kwestii na starcie, mianowicie pierwsza kwestia, nie ma Rena i Bertberta, ponieważ siadł internet. Była, że tak powiem, w czwartek była burza śnieżna i obydwu siadł internet, po prostu mają problemy.
Mhm. Burza śnieżna.
No cóż, mam nadzieję, że do niedzieli wrócą. Co więcej, słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj jest u Yoshelki 100. odcinek z GTA, także gratulujemy w komentarzach wytrwałości.
Ojej. <laughs> Ojej. Już setny.
Tak jest, odcinek specjalny i dlatego, słuchajcie, dzisiaj robimy coś, co teoretycznie nie działało, a jakimś cudem działa.
<laughs>
Sprawdzaliśmy. Nie zawsze się udaje, czyli Batman dmucha motocykl.
No. Tak.
I to nie byle jaki, bo Shinobi najnowszy, najdroższy, prawie że no, trochę drogi.
Mhm.
I słuchajcie, moi drodzy, sprawdzimy, jak to działa, oceniajcie w komentarzach. No to co, bierzemy się, nie? Ja zjeżdżam do ciebie już powoli.
Dobra, chodź.
Tylko pamiętaj, Yoshelka w ogóle, że tak powiem, tych dmuchania zbyt często nie robiła, więc wiecie.
Nie umiem dojeżdżać na czas.
Patrzcie na to. I teraz cyk! Yeah!
Teraz muszę cię znaleźć.
Dobra, teraz prawdopodobnie mogę zdechnąć.
Możesz zdechnąć? No lepiej, żebyś nie zdechł.
Ej, nie, nie zdechłem. Ale toczę się.
Ja mam problem zawsze z dojechaniem na miejsce gdzieś bardzo daleko, więc...
Ale czad w ogóle. Powiem tylko tyle. Po prostu ten odcinek napiszcie, że jest epicki po prostu, bo w tym momencie robimy dmuchanie motocykla, gdzie zwykle po prostu kotek z motocykla spadał i nie dało się dmuchać, a Shinobi, nie wiem jakim cudem, da się.
No tak. Tak to zazwyczaj wygląda. Będę się da wyjechać?
Jest spoko. Tylko zobaczcie, jak daleko latam. To jest po prostu niesamowite, że ten motocykl, znaczy ogólnie dmuchanie motocykla połączone z odpowiednim ustawieniem motocykla w locie sprawia, że lecicie po prostu tak daleko.
Dobra, muszę się stąd wydostać. Fajnie, żebym ja wjechała.
O, prawie mnie potrącili. No przecież w życiu tak daleko nie doleciałem, no chyba, że jakimś takim, nie wiem. No nie, nigdy niczym nie doleciałem tak daleko.
Ja muszę do ciebie dojechać. Poczekaj chwilę.
No ja, poczekaj, no bo ja muszę też dojechać, bo tutaj nie ma miejsca, żeby dmuchać, to jestem na autostradzie. No.
Muszę sobie wyznaczyć drogę, bo ja po prostu mam taki problem z jakąkolwiek...
Dobra, Yoshelka, ja do ciebie w takim bądź razie cisnę. Już, cisnę do ciebie.
Ja mam ogólnie <laughs> problem chyba z jakąkolwiek jazdą. Czekaj, jak się tu jedzie?
Nie, słuchajcie, ogólnie prowadzenie tego... Co, zostań tam, zostań tam, zostań tam, zostań tam. Bo tam jest kolejna miejscówka dla porównania, bo widzowie, którzy regularnie oglądają dmuchanie Batmanem, to w tych miejscówkach zawsze dmuchamy i jest po prostu gigantyczna różnica.
Tam mam, tu mam zostać? Dobra.
No słuchajcie, Yoshelka, powiem ci tak.
Tutaj coś?
Zwykle dolatuję albo na tą autostradę tu, albo kawałek tutaj. Troszeczkę dalej. Ale nie, że za te góry tam wyleciałem.
Tu? O, tu.
Nie, nie, chodź tu, tu, tu. Patrz, tutaj, tutaj ten ostrz...
Bo ja nie wiem gdzie.
Albo dobra, zjedź troszkę niżej. Troszkę niżej zjedź. O.
Uff.
Czekaj, o, dobra, chwila. To będzie prawdopodobnie na wysokość albo coś ten deseń.
Podejrzewam, że tak właśnie będzie.
Poczekaj. O, dobra.
Żeś poleciał. O ja.
Ej, nie, no bez jaj!
Ale żeś poleciał.
Co? Co? Włącz... Nie, dobra, nie, nie, za daleko.
To daleko?
Nie! Nie do wody! Nie do wody!
Okej, szkoda, że tego nie widzę.
Okej, zginąłem.
Ale widzę, że jesteś poza totalnie mapą. Tak, żeś tam poleciał.
No.
Tu.
Słuchajcie, no po prostu kosmos.
O ja.
Widzisz, gdzie ja wylądowałem?
Widzę.
Znaczy, dobra, mój motocykl się zniszczył.
2 kilometry dalej. 2 kilosy.
No, dokładnie, to jest epicki Batman dmucha po prostu. Jak mam teraz wrócić?
Ja podjadę, ale możemy się na chwilę zamienić?
<laughs> Nie, to jest... Jasne, jasne, tylko wiesz co, kwestia jest taka, że jeżeli chcesz tak daleko polecieć...
Muszę lawirować shiftem i kontrolem?
Tak. Znaczy właściwie kontrolem, głównie kontrolem.
Ojo.
Musisz ustawić motocykl tak, żeby górne koło podniosło się, żeby ten motocykl był pionowo. I wówczas faktycznie możesz...
Żeby że zdechnę po prostu.
Ja praktycznie odpaliłem Infinity Fly się udało.
Okej.
Aczkolwiek miałem akurat górkę, więc przywaliłem.
Nie.
Więc tu był problem. Dobra, na szczęście jako klub motocyklowy to udało mi się szybko wezwać motocykl z powrotem, ale zobaczcie, gdzie ja poleciałem, po prostu no...
No co to jest za jakieś miejscowa, halo?
Stąd byłem dmuchany jakoś, nie? Czekajcie, gdzie ja byłem dmuchany? Nie, stąd byłem dmuchany, tutaj gdzieś. Chyba. Nie, czekajcie, Boże, zgubiłem się w ogóle.
Czekaj, bo jak się tu jedzie?
Dobra, już, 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 już jadę, już jadę.
Podjeżdżam, podjeżdżam.
Tylko chodź pojedziemy.
Jak jedziesz, jak ja już jestem na miejscu prawie, że...
Tylko wiesz co, tutaj nie ma za bardzo miejsca takiego. Musielibyśmy wrócić.
Oj, ja tu przyjechałam po to, żeby wracać.
No nie, no bo to jest kawał drogi, a tutaj za chwilę możemy się utopić. Ja ogólnie nad tym całym jeziorkiem musiałem przeskoczyć. O, super.
Super, raśnie.
Więc no mega czad, mega ciężko powiem. Sporo tutaj będzie dojeżdżania i tak dalej, ale no loty kilometrowe.
Dobra, no to wracamy. Chyba trzeba inne motocykle sobie sprawdzić.
Nie, dzisiaj testujemy tylko wyłącznie Shinobi, ale słuchajcie, jak będziecie chcieli więcej odcinków, to...
Ale w innych odcinkach, to oczywiste, to miałam na myśli.
A, to oczywiście, że tak, to jak najbardziej. Tak napiszą moi drodzy, że tak, chcemy więcej testowania motocykli. No spoko, loko. Porobimy, tylko najlepiej takie rzeczy w duecie robić, bo jak się robi to w dużej ilości Batmanów, no to niestety wygląda to jak wygląda. Tylko czekaj, wiesz co, ja proponuję tutaj podjedźmy sobie gdzieś, gdzie jest sprawdzony ten i pojedziemy tak, żebyś wyskoczyła, ale żebyś się nie utopiła, czyli gdzieś na miasto bym proponował.
Ej, bo na razie to <laughs> ja się tutaj rozwalam. Jeszcze ktoś do mnie dzwoni teraz, halo.
Dobra, ja już zerkam gdzieś, gdzie moglibyśmy tu skiknąć. Tutaj była fajna miejscówka, tu można było wskoczyć normalnym pojazdem.
Tutaj to znaczy gdzie?
Myśmy, gdzie jestem? Myśmy z Bertbertem tutaj stąd mniej więcej skakaliśmy.
Ja siedzę na drzewie!
Czekajcie, gdzie to było? Gdzieś chyba stąd. No, jakoś stąd to było. Bezpośrednio na kasynko. Tylko to zwykłym autem.
Okej.
Tym motocyklem podejrzewam, że jesteśmy w stanie polecieć znacznie dalej.
Dobra, to zamiana.
Tak, chodź zamianę. Brawo.
Nigdy nie klikaj F w Vigilante. Dobra, czekaj, weź sobie motocykl.
Ja zapomniałam, że tu się wysiada na F.
Dobra, weź wysiądź. Ja sobie już ustawię ten. Weź sobie motocykl tutaj.
Wysiadam.
Proszę bardzo. Okej.
Na F. F jak wsiadaj.
Tak. F jak frajer.
F jak wsiadaj.
Tylko musimy udostępnić ten pojazd, wiesz?
A, jakim... Nie, no nie muszę chyba.
A nie, dobra, okej, po prostu tak wsiadł.
Po prostu wolał iść do drugiej strony.
Dobra, czekaj, muszę zobaczyć tylko teraz tak, żeby to było spoko loko.
Spoko, kolo.
Czekaj, ja proponuję w takim bądź razie tak, żebyś się dobrze wybiła. Tutaj chyba tędy będzie najlepiej. Ja już się ustawię, a ty zjedziesz do mnie, tam od góry.
Dobrze.
O, dobra, to będzie najlepsza miejscowa.
Jakie ty masz przyspieszenie na tym motorku?
Dobra, tylko dupcią. Dupcią się ustaw, bo bokiem to ja nie wiem, jak to zadziała, ale to też będziemy musieli przetestować. Dobra, czy jesteś gotowa?
Nie.
Dobra, czekaj, bo zjeżdżasz mi. Do przodu, do przodu jeszcze raz. Bo u mnie jesteś bokiem już. Jesteś w ogóle po drugiej stronie.
Ja jestem cały czas...
Dobra, ale synchronizacja.
Dotykam cię kołem tyłem.
O, dobra, uwaga, gotowa? 3, 4, fu!
Łocie. No prawie, no.
Kosmos. Tylko pamiętaj, żeby kontrolem ustawić te koło do góry po prostu.
Ała! Okej, dobra. Spadłam z motorka, ale nie zginęłam.
Tak, przy uderzeniu w ziemię faktycznie spada się z motocykla, ale pomimo tego...
Nie było tak źle.
Ej, nie no, czemu tak daleko, tak krótko tak ten pojechałeś?
No, nie wiem.
Czekaj, ja już lecę do ciebie.
Jakoś tak nie było. Nie wiem.
Dobra, ja już lecę do ciebie.
Widzę, że lecisz.
O.
O ja.
Dobra. O, czekaj, czekaj, czekaj. Chodź zamieńmy się jeszcze raz. Ja bym chciał sprawdzić tą miejscówkę tam, no.
Tak?
Na której ty poleciałaś.
Dobra, niech ci będzie.
Ja bym sobie włączył ten Infinity Tiritini.
Tak? No dobra.
Przynajmniej tak połowicznie, bo to tak naprawdę nie było to w pełni włączone. Tak w pełni Infinity Fly można włączyć tak naprawdę na sesjach, na akcjach, gdzie troszeczkę, że tak powiem, grawitacja jest zaburzona.
Było tu gdzieś?
Okej, gdzie to teraz było? Tutaj, o, tu, tu, tu. Dobra, tutaj sobie zjedź.
Okej.
Tam na dół sobie zjedź, tylko nie tak mocno! Dobra, spoko, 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 niżej, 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 niżej. No, niżej. Albo, dobra, stój, poczekaj. Czekaj, tak żeby w palmę nie przywalić. Bo wtedy zginę.
No właśnie, tak żeby w palmę.
Czekaj, dobrze jest? Chwilę.
Siedzisz mi na oponie. O, teraz dobrze.
Dobra, dawaj!
Nie no, musiałeś wtedy... Nie wiem. Daleko poleciałeś?
Na autostradę.
Okej.
<laughs> Co jest gra?
To musiałeś mnie źle wybić po prostu.
A, źle wybić, po prostu nie wiem. Infinity Fly nie włączyłaś w obuzie.
No ale niby jakim cudem mam to włączyć?
Znaczy inaczej, to nie da się tak włączyć, nie zawsze też zadziała, no.
No właśnie.
Widzisz, ty nie potrafisz robić Batmana.
O.
<laughs>
Przepraszam, to kierujący motocyklem musi dobrze się wstrzelić.
Aha, no tak.
Okej.
Dobra, lecę na autostradę na dół.
Na autostradę na dół? Ale jestem u góry już. No dobra, leć też.
No to super, jasnie.
No po co na autostradę? No dobra, to w takim bądź razie czekaj. Jedź tam dokładnie, jedź autostradą do przodu.
Mhm, jadę.
I zobacz, tutaj na dole po prawej powinien być taki wzgórek jakby.
Skórek? O ja.
Górka.
No właśnie, też mi się wydaje, że to jednak górka.
Źle powiedziałem.
<laughs>
Okej, dobra, ustaw się tam ładnie, tylko tak najlepiej gdzieś nie między krzakami.
Czekaj.
Albo dobra, niech będzie tak. Okej, słuchaj, te krzaki nie ranią, spokojnie niż... Oj, yoshelka, no to jest właśnie kobieta Batman, widzicie. Musi się nauczyć.
<laughs> No ja niestety zapominam.
Musi się nauczyć.
Ja po prostu klikam, bo to jest obok W.
Okej.
To jest obok W i czasami mi się kliknie na to, co trzeba.
<laughs> Dobra. Dobra, czek, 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 nie, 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 dobra, czek, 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 chwilę. Chwilę, ustawię się, dobra, teraz.
Leć tam. Ej, weta kasyno tam obrabuj. Od góry.
Patrz. I lecimy. Tylko niestety Infinity Flight tutaj działa tak trochę inaczej.
Trochę inaczej.
Okej. Tak, bo nie do końca działa. Okej, chyba trochę mi się zginęło.
Ale chyba jednak zdechłeś. <laughs>
Ale poleciałem dość daleko.
To jest daleko. No to ja też chcę tak polecieć. Nie tylko ty tam lecisz.
No ale tu musisz odpalić ładnie.
Ale to... Ja muszę odpalić ładnie?
No, musisz sobie ładnie, musisz ładnie postawić motocykl, jak lecisz. Dobra, tutaj nie przyjeżdżaj do mnie, bo tu jest ogólnie, że tak powiem, wnętrze tamy.
Nie ma gdzie się wybijać, dobrze rozumiem.
I tutaj nie ma opcji, to są kamienie i woda płynie.
<laughs> Więc czytamy, okej.
Tak jest. Znaczy nie samo wnętrze, no ale ta strona, ta zła strona.
Okej, to ja tu czekam.
Motocykl mi się wbił w piasek, słuchajcie, w ogóle.
<laughs>
I totalnie przednim kołem jest wbity i pionowo stoi.
O nie.
To jest po prostu kosmos.
Dobra, chodź tu. Szybciutko. Już, teraz.
Dobra. Dobra, ja prawdopodobnie utopię ten motocykl teraz, bo tu jest rzeczka, ale zobaczymy.
O nie. Dlaczego tak właśnie chcesz zrobić?
No muszę zjechać tam do ciebie najpierw. To nie będzie takie easy.
Pomóc ci?
Nie, nie, tu nie podjeżdżaj tutaj, bo tym Vigilante to od razu, że tak powiem, grzęźniesz i w ogóle.
Ale ja mam E.
Przestań.
E. Ja mam E.
<laughs>
Widzę, jak tam skaczesz, kozo górska.
Dobra, już jadę. Już cisna.
Ciśniesz? Dobra. To ciś.
No ale to zdecyduj się, której... No.
No, jestem cały czas w tym samym miejscu.
Dobra, czekaj, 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 już to sobie podjadę. Okej. Dobra, ja już jestem u góry.
Okej. No hej.
Więc proponuję teraz tylko tak. Czekaj, tutaj nie, bo tu zaraz tu utopimy motocykl, znaczy Vigilante utopimy.
Może nie w tą stronę, no. Tak.
Chodź pojedziemy tutaj kawałeczek.
To też.
Tutaj chodź za mną jedź.
Jadę, jadę. Ale mną rzuca.
Okej, i wiesz co? Ja proponuję, czekaj, czy to było, o tu. Dobra, już teraz widzę. Tu zjedziemy sobie na dół.
Tutaj przejedziemy tak. O. I słuchaj, tutaj piękny jest taki... Tu będziesz musiała dookoła pojechać.
Czekaj.
Ja pojadę sobie oczywiście na skróty, tak. Tutaj też kilka razy dmuchaliśmy w sumie.
Dlaczego ty możesz na skróty, ja nie mogę?
Dookoła musisz tam podjechać, o.
Dlaczego?
A no, bo tak, tak wyszło.
Też chcę móc na kontrol to zrobić.
Okej, tutaj ogólnie zawsze była sytuacja taka, że samochód potrafił dolecieć lub przelecieć ten budynek, który jest tutaj. Więc zobaczymy, jak teraz wyjdzie. Niżej.
Niżej, niżej, dobra.
Niżej, niżej, niżej. Czekaj, bo to jednak powoli się cofa. Wiesz co, trochę niżej.
Jeszcze?
Dobra, stój. Dobra, ja się teraz ustawię i zaraz zobaczymy.
Okej.
Nie, bo ja walnę w budynek. Weź trochę jeszcze niżej. <laughs> Nie chcę walnąć w budynek. O, stop, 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 stop. Dobra.
Poleciał? Jednak walniesz w budynek.
Okej. Takie coś mi się jeszcze nie zdarzyło. Zawsze waliłem w budynek, ale nie, że motocykl stanął i został na budynku.
Jednak przywaliłeś. A. <laughs> O nie!
Jest na dachu, jest na dachu. Totalnie jest, motocykl jest na dachu tam u góry.
O nie, najgorzej.
No.
Weź go, wyzywaj.
Więc jedyna opcja to jest
Wyzywaj go teraz.
w tym momencie, czekaj, nie tu. Pojazd. A nie, uszkodził się chyba, czy coś.
A nie wiem.
Ja nie widzę tego. On jest uszkodzony. Jakim cudem? Nie, bo nie widzę go na dachu, a wiem, że tam wylądowałem.
Może ci spadł, albo nie wiem. Wybuchł.
Nie wiem, co się stało. Dobra, ja dzwonię w takim razie do Mors Mutual.
Możesz mutual? Dobra, dajesz.
Tak jest, on chyba jest uszkodzony, bo nie mogę... Tak.
Proszę wsiadać.
Uszkodził się. Dobra. Prezydent, Shinobi. Dobra, zamówione. Za tobą jest po lewej.
Okej.
Okej, dobra. Kolejna miejscówka, której gdzieś tam dmuchaliśmy, to jest miejscówka tutaj. Taka, że tak powiem, niby prosta droga, ale...
Okej, to powiedz mi tak. Czym się najlepiej kontroluje sam...
Tak. Kontrolem. <laughs>
Okej. Kontrol, no to kontrol. Tu? Mam sobie tak ten? Czekaj.
Tak, no i tam, i słuchaj, tam polecisz. Tylko nie wiem, samochody fajnie latały tam, ale zobaczymy, jak będzie ten. Dobra, uwaga.
Okej.
Gotowa?
Tak.
3, 4.
O kurde! O, okej.
<laughs> Nie wiem, co się stało. Ty pojechałaś po ziemi, czy poleciałaś?
Było dwa w jednym.
Okej.
Nawet wylądowałam przez chwilę na dachu innego samochodu.
Dobra.
<laughs>
Dobra, to czekaj, chodź tutaj z tej strony. Zobaczmy.
Czekaj, mniej więcej. Okej, tu mamy dość dobry kąt natarcia, tylko czekaj, pojedziemy tu, o, na tym właśnie. Bo tam auta jeżdżą, więc... O. Dobra. Poczekaj, niech przyjadą, żebyś nie wrąbała się bezpośrednio w samochód.
Okej.
Okej, pojechał, lecisz!
I tak tak będzie. Po ziemi.
Po ziemi?
Po ziemi.
O, no to samochody latają tutaj w tym przypadku. Troszeczkę lekko gdzieś tam podbijają się. No a motocykl jednak widać trochę lipnie.
No trochę tak.
No dobra, chodź pojedziemy gdzieś tutaj jeszcze. Tu jest jeszcze większy kąt natarcia, więc powinno być lepiej.
O, może być. Może być. Teraz ustawię.
O, dobra, ustaw się ładnie. Tylko od razu kontrol tam uważaj, żeby być przygotowana.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, nieważne.
Jest?
Nie. Jeszcze muszę się... Nie.
Masz? No dojedź.
O!
Dobra, to masz szerokie na ten.
Może... No teraz samochód jest przed nami.
No i teraz super, nie?
Ła! <laughs> Ty mnie chciałeś zabić, czy co?
Nie, no w ogóle. Dobra, czekaj, chodź zamianeczkę zrobimy.
No dobra, niech ci będzie.
Tak co dwa będziemy, czy co trzy zamieniać się.
To nie było nic hardkorowego, więc no.
Dobra, czekaj, chodź podjedziemy sobie tutaj, zobaczymy, tu powinna być jeszcze też jakaś miejscowa. No Boże, no serio, no nie, no zjedziesz mnie.
Ale tu się... Sorry, jeszcze! <laughs> Sorry! Nie zauważyłam cię.
Nie zauważyłeś, że leżę na ulicy, no.
Nie.
Co za Yoshelka. Dobra, czekaj, tutaj jeszcze było fajnie, zjedź tutaj na dół, po lewo.
Czekaj. No, tut, tut.
No jedź po nim, co ty będziesz się tam... Ja mu jeszcze po głowie <laughs> przyjechałem nawet. O, dalej, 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 dalej. Dobra, czekaj.
Chyba już tu.
Nie, chyba no, nie, jednak niżej trzeba będzie chyba, chociaż nie wiem.
No ja tu jestem niżej.
Ja się rozwalę o budynek jak nic. Dobra, wiesz co, nie, chodź jeszcze niżej. To jest taki większy kąt natarcia.
Kot natarcia.
Tak. Nie wiem, co z tego wyjdzie.
Podejrzewam, że uderzysz ten napis parking.
Czekaj.
Za późno.
Co? Dobra. Okej, nie, spoko, nie jest źle. Uderzyłem w budynek i pojechałem po budynku i w ogóle wysmarowałem jeszcze trochę sufit od drugiej strony.
<laughs> Okej.
Dobra, luzik. Tylko jedną rzecz muszę zrobić, poczekaj.
Tak?
Patrz, muszę coś zrobić tylko. <laughs>
Co ty właśnie robisz? Aha, musisz coś zjeść.
Muszę, tak, muszę coś zjeść, bo każde uderzenie teraz to już będzie dla mnie ten...
Śmiertelne.
Tak, śmiertelne będzie. Okej, Yoshelka, chodź, czekaj, tutaj podjedziemy sobie kawałek.
Śmiesznelne.
Ja bym sprawdził to, co ty robiłaś, a czego ja nie sprawdziłem, czyli tutaj kąt natarcia tu.
No, o. Kot natarcia?
Tak, kąt natarcia. Zobaczymy, jaka jest różnica. Bo ja nie widziałem, ja byłem tylko dmuchającym, ale musisz podjechać wyżej. <gasps> Chodź tutaj, patrz!
Będzie czad.
Czat? No dobra, niech będzie czat.
Dobra. Czekaj, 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 czekaj. Chwila, bo ja teraz jestem tak, jeszcze tak, okej.
Dobra, nie będzie czasu na przygotowania.
Wow, wow!
<laughs>
Okej, zaparkowałem na parkingu.
No, nie ma czasu na przygotowywania.
Spoko, przy... Dobra, nieważne.
Czy Przy billboardzie.
Przy billboardzie pewnym. Dobra, nieważne.
No parking to parking.
Tak jest.
O, chodź tu.
Gdzie?
Wiem, że to jest mały, bardzo malutki kąt natarcia. Tam za mną. Tam, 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 tam.
A że tutaj, a to ja bym proponował nawet, wiesz co, może...
No.
Aha, nie, nie, dobra, tam jest budynek, to zostawmy. Tylko, czekaj, ten kąt natarcia... O, spoko, dobra, to będzie gites. Tylko musisz zrobić nie tak, tak żeby właśnie tam między budynki polecieć, tam, tam, tam. Że tam.
To poczekaj, muszę pomyśleć, jak to zrobić.
O, pod kątem, dokładnie w ten sposób, dokładnie tak. Dokładnie, ładnie dojedź, czekaj. Czekaj, nie, nie. Chwila.
Jesteś pewien, że to się uda?
Czekaj, dobra, no dawaj.
Jest! No dach!
Wiesz co, nie wiem, bo ja ogólnie...
Poleciałeś!
Gdzie jest motocykl?
<laughs> Żeś poleciał.
Dobra, mój motocykl jest... Ja zostałem. <laughs> Mój motocykl jest kawałek dalej. Spory kawałek dalej.
Okej. No właśnie widziałam, że to poleciał chyba.
Czekaj! No jest, dobra, chodź tu, bo chcę ci zaznaczyć, gdzie jest mój motocykl.
Czekam.
Mój motocykl, tak, mój motocykl jest tu.
Jedziemy po motocykl. Dobra.
Tu mogę, dobra, też, dobra, luz, luz. Dobra, pięknie, elegancko. Nie no, słuchajcie, po prostu to jest najbardziej epicki Batman dmucha, jaki kiedykolwiek zrobiłem. I to jest na dachu.
Ale on jest na budynku? A.
Ej, bez jaj, on jest na dachu.
Mhm.
Nie, słuchajcie, to jest po prostu kosmos. Dobra. Czekaj, wysiadam.
Coś bez motorka.
Wysiadam.
Co jest?
Muszę go zwrócić. Muszę go zwrócić.
A, ty się u mnie zacząłeś tepać.
Czekaj. Wezwij motocykl z Shinobi. Ciekawe, dobra. Okej, jest już.
Ogólnie to się dziwne rzeczy dzieją z tym motocyklem. W sensie on nawet jak wyświetla ci się na mapie, możesz go po prostu
No. Wezwać.
sprowadzić. No i tyle.
No. Taka sytuacja. Dobra, to czekaj, jeszcze byśmy zobaczyli jakąś jedną miejscówkę i jeszcze ciebie dmuchniemy na pewno.
Tak, ja chcę być dmuchnięta.
Ale ja proponuję, chodź tutaj.
Idę, idę, idę. Znaczy jadę.
Czekaj, tutaj i teraz, no tutaj to może niekoniecznie. Tu zjedziemy sobie na dół.
A co jest?
O.
Dlaczego mi się kamera zmieniła?
Ja proponuję, że to by było, czekaj, aha, tutaj nie ma tego.
Jezu! Nieudany skok kaskaderski mi się nagle odpalił. I skoki kaskaderskie mi się odpaliły.
Dobra. Zobaczmy ze schodu.
Tutaj, zobacz, tam takie ten... Mam nadzieję, że nie przewalę w budynek tak chamsko.
Raczej tak się właśnie stanie.
Dobra, tylko ładnie ten. No nie, no co ty robisz?
O.
Mi na łeb wjeżdża.
Przepraszam.
Zjedź trochę na dół. Boże, Yoshelka. Patrz, jak ja powoli cofam teraz.
<laughs>
Jerona, dobra, poczekaj. Ładnie się tylko ustawię. Dobra, chyba jestem gotowy.
Ale tylko chyba... Co się stało? Widziałam, że twoja postać się oddzieliła od motorka. I to tak dziwnie tekstury wyglądały z daleka.
Wiesz co, no rozplaskałem się po prostu. Dobra, ja proponuję, zamieńmy się teraz.
No chyba trochę tak.
Bo po prostu teraz już to nie do końca wychodzi.
Dobra, wiesz co, mam jeszcze jeden pomysł, aczkolwiek nie wiem, czy on wyjdzie.
Nie, czekaj, już wiem gdzie. Chodź, chodź, chodź do mnie tutaj.
No.
Nie, nie, ja tu mam pewniaka.
Tak, masz pewniaka? No dobra.
Tak.
Jak masz pewniaka, to...
Gdzie jest śmietnik?
No to masz pewniaka, czy nie masz pewniaka?
Czekaj, nie, nie, z drugiej strony, z drugiej strony jest, z drugiej strony jest chyba. Ja, no z drugiej strony tu jest. Tutaj.
Super.
Musisz objechat ten budynek i tu jest wjazd.
<laughs> Super.
I tu jest śmietnik i na tym śmietniku podejrzewam, że może być fajny stuncior.
Ale tylko może być.
No, bo to ten kąt natarcia, za mało śmieci tu jest ogólnie. No nie? Ale spoko opcja, taki ten.
Mhm. Poczekaj, ja się tylko tu ustawię.
Naturalna wyskocznia. Trochę śmierdzi, ale naturalna.
No.
Dobra, ładnie tam delikatnie dojedź do tyłu. Tak, tak. Dobrze, cofaj jeszcze, cofaj, cofaj. No luzik, cofaj, no żeż ty.
A jak walnę, to powiesz, że za mocno.
Dobra, o. Dobra.
Już?
Tak?
Gotowy?
Tak?
Leć!
No, za mały kąt natarcia, jak nic. Chodźmy do tej miejscówki, w której wylądowałem i teraz ja ci dmuchnę. Bo być może prawdopodobnie polecisz na ten budynek tam, albo jeszcze dalej. Ewentualnie może być tak, że się rozwalisz na budynku, tak jak ja.
Hej.
No ale... Nie tu, no tu, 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 tu. Patrz, tu, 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 tu.
Tu, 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 tu.
Tu.
No dobra, niech ci będzie.
Gdzie jesteś? Tu jesteś, o.
Chciałam kliknąć E, ale wiesz, <laughs> powstrzymałam się.
Dobra. Chwila prawdy.
Mam tu zostać? Dobra, zostanę.
Okej, czekaj, tak, ja ci już tutaj ustawiłem. I co?
No, może być. Może być, może być.
Może być? Yoshelka, to weź wróć i teraz ja chcę, bo ewidentnie poleciałeś za słabo.
Może być. No ja mam wrażenie, że kurczę, ja albo nie potrafię kontrolować tego.
No zaraz właśnie zobaczymy, czy to jest kwestia, jeżeli tak, to po prostu ci pokażę poza odcinkiem, w jaki sposób kontrolować. O. Dobra.
Dobra. Tu masz ustawione już. Weź sobie wsiądź po prostu. O. Tyk, elegancko. Dobra, czekaj. Tylko teraz tak, ja ci zaraz powiem, chwila, uno momentu, czy ja jestem dobrze ustawiony? Nie. Dobra, teraz jestem tak samo, no teraz.
A teraz?
Puch.
Nie byłeś źle ustawiony. No jednak umierasz.
Dobra, ale poleciałem dalej, nie? No.
Ja nie wiem, jak to się dzieje. Ja widocznie nie umiem.
No bo widzisz? Mam skrzydełka.
Masz skrzydełka.
Więc moi drodzy, tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
Jesteś aniołkiem.
Dajcie znać, czy chcecie więcej oczywiście tam w komentarzach.
Dokładnie.
I działamy, moi drodzy. Mam nadzieję, że na weekend już wróci internet Renowi Berbertowi. Yoshelka, no nie, no bez jej, serio, no.
<laughs> Także...
Nie, słuchajcie, to tak, no oczywiście każdy odcinek musi się tak skończyć.
<laughs> Od tego mam vigilante.
Przecież.
<laughs> Nie!
Inaczej się nie da.
Namierza mnie!
Chodź tutaj, Yoshelko.
Nie chcę!
Mam dla ciebie pocisk. Chodź cię pocisnę.
Nie chcę! Nie chcę!
Pocisnę. Pocisnę.
Ja nie lubię takich prezentów.
Policja, łapać ją, łapać ją.
To co? Wydaje mi się, że to było na tyle w tym odcineczku.
Nie ma, co koniec. Chodź tutaj. Wracaj.
Okej, wracam. Hej.
No nie, no bez jaj.
<laughs>
Jakim cudem ominęłaś ten pocisk? Proszę, po prostu.
A jakże co?
Weź tu Żegnaj.
<laughs> Pa, pa!
No i teraz tym symbolicznym akcentem kończymy. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, hejos!